No i witam z Mazur. Dzisiaj niedziela i bardzo słoneczny dzionek i naprawdę jeżeli chodzi o tą porę roku, no to jest coś, co mnie cieszy, bo może one będą wypływały dzisiaj na te górki, troszeczkę słońca zaczerpnąć i cieplejszej wody. Także dzień napawa optymizmem. No i dopływam na pierwsze miejsce i widzimy się za chwilę. Kotwica włączona. Wędeczkę rozwijamy. No i tak jak przed chwilą Wam powiedziałem, dzisiaj bardzo ciepły dzionek i to już się przekłada, bo temperatura wody ma prawie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli prawie piętnaście stopni. Więc jest szansa, że one właśnie, myślę, w południe będą tutaj chciały troszeczkę tych promieni złapać w tych płytszych miejscach. Na razie jest godzina dziewiąta cztery i zaczynamy. No i przynęta, która najpierw idzie w ruch, to Sewro, okoń w rozmiarze czternaście centymetrów, główka siódemka. I zaczynamy dzisiejszy dzionek. Dzisiaj zobaczymy tak może do piętnastej i trzeba wracać do domu. Ale myślę, że tak biorąc pod uwagę te ostatnie wyniki, no to będzie taki najlepszy czas na złowienie jakiegoś fajnego szczupaka, a być może, kto wie, kolejna życiówka się trafi. Nie miałbym żadnego problemu, jak miałbym o centymetr do tego wymarzonego metra je pobijać. No ale każdy dzień na wodzie jest inny. Ostatnio w piątek bodajże też byłem od godziny piętnastej czterdzieści tutaj. No i już było chłodniej.
I nic nie było fajnego. Oczywiście miałem jednego wymiarowego szczupaka, jednego niewymiarowego i jakieś tam kilka brań, w tym fajne branie okonia na gumę szczupakową, ale no na pewno nie był to materiał na, na jakiś tam odcinek. Pojechałem z czystej ciekawości. No i właśnie to, co sobie tutaj tak gdybam, raczej ma sens. Jest. Siedział pod trzcinką, jest pierwszy. Ale jeżeli ma wymiar, to, to wszystko. Chociaż może wymiar mieć. Ładnie muruje. Ma wymiar. Patrzcie, jaki siłacz. Taki z pięćdziesiąt pięć. Jak pożarta gumka. O, taki z pięćdziesiąt pięć.
Jest. Jest i może być dobry. Patrzcie. Może być dobra ryba. Na pewno jest dobra ryba. Na pewno jest dobra ryba. Nie mogę go podnieść. Patrzcie, co się wyprawia. Ale jest dobra ryba. Wow. Jest. <laughs> A tak mnie podkor- podkorciło, słuchajcie, założyć tego kanibala piętnastkę i jest.
No powiem wam, nie wiem, ale no osiemdziesiąt dziewięć, coś takiego. <laughs> Już mierzymy. Jest na zero. osiemdziesiąt osiem centymetrów. No niewiele zabrakło. Cały czas w tych rejonach się tutaj obijam, ale i tak jest cudowny, cudowny. No i pięknie. Założyłem kanibala piętnastki tak powolutku, powolutku. No i się doczekałem. osiemdziesiąt osiem centymetrów. Coraz bliżej do tych dziewięćdziesięciu, ale biorę to w ciemno. No słuchajcie, już mam dzionek zrobiony, od razu humor lepszy. Od razu humor lepszy. No opierają mi się te dziewięćdziesiątki, opierają, ale, ale to nic, ja i tak im nie odpuszczę. Dobrych informacji nie mam dla nich, bo na pewno im nie odpuszczę. Dobra, odgrzebuję się z tej przynęty, bo tu się jakiś sajgon zrobił. I zaraz wracamy do łowienia.
Patrzcie, piętnastka kanibal. Nie widać w ogóle, nie widać tego kanibala. Nic, cały połknięty. Nie wiem, Jarek! No i kolejny <laughs> kanibal do wyrzutu. Nie wiem, czy one zostawią mi coś tych policjantów na dzisiaj, czy nie.
Don't love me, can't hurt me. What you're doing can't hurt me. What you're doing, don't love me, can't hurt me. What you're doing can't hurt me. What you're doing, don't love me, can't hurt me. What you're doing can't hurt me. What you're doing.
O kurde, tylko wpadło. Z pełnego wyrzutu ryba. Z pełnego wyrzutu ryba. Nie wiem, czy zdążyłem zakręcić, ale raczej nie będzie duży. Chociaż...
O, ładny. No ładny, będzie miał z siedemdziesiąt. Spokojnie. O, mi się tu zaczepiło. No, spokojnie siedemdziesiąt. Spokojnie siedemdziesiąt. Miał być nieduży, a osiemdziesiąt dwa centymetry. Fajnie, bo z pełnego wyrzutu powalczył super. Puszczamy wariacika. Fajnie, dzięki. Ale strasznie chudy naprawdę w porównaniu z tymi rybami ostatnio. To chudy. Wiatr się zerwał, ale powiem wam, że no te dziewięćdziesiątki to mi się opierają niesamowicie. No niesamowicie mi się opierają te dziewięćdziesiątki. Ale wiecie dobrze, że na to nie ma człowiek żadnego wpływu. Kiedyś czytałem taki yy, post, dodał sobie pan zdjęcie z metrowym szczupakiem i napisał, że łowi dwadzieścia lat. Nie zliczy, ile wyjął ryb. osiemdziesiąt plus, dziewięćdziesiąt plus, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć i dosłownie były wszystkie te dziewięćdziesiątki, ale tego metra nie było. I słuchajcie, po dwudziestu latach ta bariera tych stu centymetrów została przekroczona, także to nie jest wcale tak prosto.
No i wędkowanie zakończone i co wam mogę powiedzieć? Opłacało się przyjechać. Znowu, kurde, duża ryba padła i druga osiemdziesiątka, także ja jestem mega zadowolony. Filmy dodaję ze sporym opóźnieniem, bo nie mam czasu, ale mogę wam tylko zaspoilerować, że następny odcinek będzie tylko i wyłącznie na casting i duże przynęty. I koniecznie go nie przegapcie, bo naprawdę padła przepiękna ryba. Jeżeli filmik wam się podobał, no to oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia.